Witam. Z tej strony Kuba. A dzisiaj pogramy trochę w Limbo. Bardzo specyficzna gra. Jedna z tych takich bardziej niszowych. A zresztą sami zobaczcie. Wcielamy się tutaj w y, chłopca. Myślę, że to jest takie naj, najbardziej trafne stwierdzenie. To jest wcielamy się w takiego chłopca, który otwiera oczy, budzi się gdzieś w lesie, ale to nie jest taki zwykły las. Tutaj dzieją się różne dziwne rzeczy. I tak naprawdę przez całą grę nie do końca wiemy, co tu się tak naprawdę dzieje. Rozgrywka, zasady rozgrywki są proste w sumie. To jest taka platformówka z elementami logicznymi, czyli trzeba czasem mm, zmusić mózg do działania, prawda, wykorzystać wszystkie zwoje. No. I to, to jest taka właśnie gra niszowa, do kupienia na Steamie za bodajże, nie wiem, jakieś grosze. Nie jest, nie jest długa, jest na kilka godzin do przejścia. Mnie to zajęło pewnie więcej niż, niż przeciętnemu człowiekowi, no cóż. I właśnie to jest historia. Zawsze opowiadam tutaj o fabule w tej grze. No i tutaj trudno cokolwiek powiedzieć, bo właściwie przez całą grę nie pada ani jedno słowo. I oprócz naszej postaci to w grze nie widzimy prawie nikogo innego. Z dwoma wyjątkami może, ale to tak bardzo, bardzo epizodycznie. No i to jest jedna z tych gier, gdzie bardzo dużo razy się ginie. Ponieważ na tego chłopczyka czeka dużo nieprzyjemnych rzeczy, jak na przykład te kolce tutaj pod nami. Przez to trzeba je będzie przeskoczyć. Bardzo podobają mi się tutaj animacje. Trawa tutaj tak faluje. To poruszanie się tego chłopca. On, on, nie, on nie skacze na pięć metrów w górę, jak każdy inny bohater. I oprawa graficzna. Co nie ma innych kolorów w tej grze. Jest czarny, biały, być może jakieś odcienie szarości. To jest takie, takie mroczne. O, oprócz tego, że możemy tutaj skakać, biegać, biegać, skakać, latać, pływać, chociaż nie, no pływać nie potrafimy. Latać w sumie też, ale możemy właśnie przeciągać przedmioty.
I chwytać się lin. Wspinać się po nich, bądź opuszczać. Bujać też, ale akurat nie, nie w tym momencie. No i na, jak mówiłem, na chłopczyka tutaj w tej grze czeka bardzo dużo niebezpieczeństw. Spadniemy ze zbyt dużej wysokości, zgon. Spadamy do wody, zgon. Wpadamy w sidła pająka, bo pająki też tutaj są, zgon. Wpadamy na kolce, kto by się spodziewał, zgon. No nic. Mówiłem, że o, o tutaj o zawiłościach fabuły, że tak naprawdę nic nie wiadomo. I prawdę mówiąc, nawet kiedy już skończyłem grę, to dalej nie było nic tak naprawdę jasne. To zostawia duże pole jakby do, do interpretacji, do popisu i to, to jest to, co lubię, bo po tej grze tak się zacząłem właśnie zastanawiać, co autor mógł mieć na myśli. Bardzo fajna rzecz. O, dobiłem do brzegu. Mnie cała ta lokacja, całe, całe, cała ta wędrówka, mnie się to osobiście kojarzy z piekłem. No ale to, to może zostawię wam do sprawdzenia. Bo naprawdę tutaj, z tego co patrzyłem, interpretacji jest naprawdę, naprawdę wiele. No naprawdę sądzę, że bardzo taka godna... Oj, przeżyłem akurat. Taka godna polecenia gra. Jak mówiłem, bardzo, bardzo tania, można kupić ją za grosze. A, a jednak, kurczę, a jednak no ta jest dużo frajdy. Bo tutaj też taki, takim głównym mm, czynnikiem napędzającym tutaj tę rozgrywkę, no są te zagadki. Na początku to, to nawet nie można tego nazwać zagadkami, ale potem to się tylko tak rozkręca. No, mózg może się spocić, naprawdę. Tutaj akurat jest las, później będziemy w dalszej części tej gry podróżować po jakichś takich, huh, jak to nazwać, mm, miastach może nawet. O, tutaj widzę, że są takie sidła. Trzeba będzie nad nimi przeskoczyć, no bo wiadomo, wejdziemy w sidła, zgon. O, i tutaj, o ile się nie mylę, pojawi się coś taki, taki bardzo fajny bohater. O. Pojawi się bardzo fajny bohater. O, tu trzeba już kombinować też. Bohater, może raczej postać. Ona pojawi się jeszcze pewnie kilka razy w tej grze.
O, rozbujamy tą imprezę. Ach. Jeszcze raz. Tutaj też... To momentami jest bardzo taka gra logiczna, czysta, a czasami właśnie taka czysta platformówka, gdzie trzeba naprawdę... No... Trzeba naprawdę nieźle się <laughs> pobawić tutaj. Eee, jeszcze raz. Nie, może jakbym się bardziej zsunął. O, o tak właśnie. I teraz. Albo i nie. A tutaj może coś ten... Nie, też nie. Eee, no i o. No i się rozpadł chłopczyk. No i nie chcąc, nie chcąc pokazałem wam właśnie typowy przykład zgonu. To naprawdę jest bardzo fajne, jeśli chodzi... Boże kochany. To naprawdę jest bardzo fajne, jeśli chodzi o ten klimat. No po prostu człowiek grając to zaczyna się zastanawiać, co ten, co taki chłopiec robi po prostu w takim świecie okrutnym, gdzie sidła odcinają mu głowę. O, właśnie. O, tutaj nawet jest światło, to tak, ale takie światło takie, takie zimne. No naprawdę, jeśli chodzi o design, to, to twórcy mnie tutaj kupili. Tutaj trzeba bardzo uważać. O, <laughs> właśnie dlatego w dobrym momencie zacząłem mówić, bo to właśnie często są takie pułapki. Oprócz takich sideł są bardziej takie wyrafinowane. To było takie w stylu trochę Indiana Jonesa. Indiana Jonesa. Czekam, bo tu będzie gdzieś taki, no chyba mi się, albo mi się wydawało taki fragment po prostu. Czy to nie tutaj? O, tu jest woda. W wodę lepiej nie włazić, bo się utopimy. I tutaj znowu, aha, no to będzie taki fragment zręcznościowy znów.
Nie wiem, czy tu się da. Nie, muszę na tą gałąź obok najpierw. No to jak Tarzan? O! No piękne, to jest naprawdę miodne. Te animacje tutaj. Jak gościu się porusza. O, to teraz wywalimy. O, tak. Tam jest taka znajdźka, ale to pominę. Zrzuciłem tam na ziemię ten konar. I on mi się pomoże przeprawić przez rzekę. Czy tam bajoro. Takie. Jeszcze go muszę bardziej docisnąć. Jeszcze nie mogę przedobrzyć, bo... Ach. Że dam taki rozpęd i... No... O. Udało się jednak. Idziemy dalej. Kontynuujemy naszą tajemniczą podróż. To jest taka gra trochę w stylu Half-Life'a. Tutaj nasz główny bohater nie mówi ani jednego słowa przez całą grę. Nawet w sumie twarzy nie widzimy. Tylko te białe oczy. O, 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 tak, to jest to. No. Jakiś e, pajączek. Zemsta z zaświatów. Tu, o ile się nie mylę. O, Boże, jakie to jest sugestywne wszystko. O, on walnął w ziemię i... Aha, jeszcze to sidło, jeszcze... Walnie jeszcze raz i te sidło wtedy spadną na ziemię i... I ciąg dalszy nastąpi. No chodź. O. Refleks szachisty. Ale dobrze. Może nie, może od złej strony do tego podchodzę. O. No chodź tu, pajączku, chodź. O, o, o. To, to, to. No chodź. No. No. No patrz jaki.
O. Oj. Stracił jedną nóżkę. Teraz będzie czas. Jeszcze nie ten. Nie zmądrzał. Głupi pająk. No, chodź tutaj, chodź, chodź. Śmiało, nie wstydź się, nie krępuj się. Chcę cię tu pokazać widzom, a ty nic. No, teraz będzie. O. Druga nóżka. Oj, oj, no nie. Dlaczego teraz? Eee. Boże, to jest takie smutne. Ten moment, kiedy ten pająk rzuca tym ciałem tego chłopczyka, te oczka tam gasną, to jest coś strasznego. To jest urok tych, tych, tych gier tutaj niezależnych. One bardzo często są tanie, tak przechodzą bez jakiegoś większego echa. Są krótkie, ale mają bardzo dobry pomysł. Dużo jest tego typu gier, na przykład Braid, z tym po-, po-, pomysłem cofania czasu. No tutaj to Limbo z tą całą historią, z tym stylem graficznym. Naprawdę fajna rzecz, polecam. Rozprawię się z tym gościem i myślę, że będziemy kończyć. Będziemy. To już jest oznaka choroby psychicznej, jak mówię o sobie w liczbie mnogiej. Prawda, jak Gollum. No. Kurde, tej ostatniej łapki się boję trochę. Ostatnio mnie za... <laughs> Zadź-, zadźgała na śmierć. No. O, będzie? Nie, nie będzie. Za, za daleko to się posunęło wszystko. O, teraz siądzie. No. No i witam w prawym. No i najlepsze jest to, że on nie umarł tak naprawdę. On po prostu poszedł. On po prostu wycofał się na z góry upatrzone pozycje. I potem <laughs> będziemy żyli ze świadomością, że on tam gdzieś jest. Być może nam się przygląda.